Hejka, tutaj ja, Roza, i dzisiaj pokażę Wam chociaż trochę yy, pet shopy, które się zmieniły od paru, od, od po prostu kilka czasu. Od po prostu paru godzin albo kilkanaście, no. Więc zaczynajmy. No. Pierwszy może spanielek. Tak. Zamiast gwiazdeczek w oczach ona ma właśnie kropeczki i moim zdaniem bardziej ładniej to wygląda. Ma tutaj zmyte również. Dodany tutaj właśnie yy, papier, no, że ma złamaną nóż, yy, nogę. I wygląda tak, bardzo ładnie. O, może. O Jezus Maria. Tak, i są kolendy, bo już się zbliżają święta. To nie, ko, ko, kolejnym pet shopem jest ta jamniczka. Wygląda tak. O Jezus. Naprawdę. Naprawdę. Czekajcie. O. Yy, ona wygląda tak. Tutaj się zmieniła. Dodała mi plasterek. Dodała mi taką kokardkę. I jest bardziej pojaśniona. Wygląda tak. Widać jeszcze? Bo ja... Dobra, widać. Kolejny to taki kotek trochę się zmienił, bo tutaj ma kropeczki. Nie wiem, czy to widać. O, i tutaj miała kolczyk. Na tym czarnym. Tutaj właśnie. Tu miała kolczyk. Wygląda tak. Kolejny to... Oj, mi jej jest szkoda, bo wygląda tak okropnie, a wcześniej wyglądała pięknie. No tutaj nie dało się do tego domyć i ma oczka zmienione. Kolejny to taki fake. Nie mogę. Fake. I on jest taki gumowy. Ale moim zdaniem jest bardzo fajny, bo rusza mu się główka bardzo. No i wygląda tak. Po prostu oczka mu się zmieniły. <clears throat> Teraz to taka, taki piesek. Mówicie, hej, przecież się nic nie zmieniło. Nie. Tutaj jest korektor. To jest szorstkie nawet. I oraz bardziej pojaśniłam tutaj. No.
Następnym to jest taka taki pet shopek. No. I ona tak wygląda. Ma tutaj na buzi zmienione oraz oczka. I jeszcze ostatni to taka taka właśnie kotek, piesek, nie wiem. Ma tutaj oczka zmienione. O nie, muszę zmienić piosenkę, ludzie, sorry. E, sorry, muszę zmienić piosenkę, bo się skończyła. E, e, dobra, już wam właśnie włączam. Co to mi się włączyło? O Jezus, to jest karaoke. O Jezus. Nie chcę tego. Dobra, będzie zwykła.
No. I tutaj oczka jej się... <laughs> Ale w sumie to na koniec dałam. Wy... Wygląda tak. Ma tutaj oczko zmienione. I jest tutaj bardziej pojaśniane. Mm. I tak bardzo chciałabym Wam podziękować za oglądanie. I do zobaczenia w następnym filmiku.
Pa!